Zakładamy buty, odpalamy zegarek i lecimy. Niezależnie czy biegniemy szybko czy wolno, to każda chwila spędzona na treningu jest naszą wygraną, bo robić coś dla swojego zdrowia i dobrego samopoczucia to wielka sprawa. Choć czy aby na pewno tak jest? Szacuje się, że w Polsce sport regularnie uprawia około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent ludzi, z tego około dziesięć procent regularnie biega. Dlaczego nie biegamy? Skoro bieganie to najlepsza i zarazem najprostsza forma aktywności fizycznej, jaka istnieje i która może poprawić stan Twojego zdrowia. Nie ma nic prostszego, a wszystko, co rozumiemy jako sport, w jakimś stopniu opiera się właśnie na bieganiu, które wpływa na zmniejszenie ryzyka śmierci, raka, może pomóc w wyjściu z depresji, poprawić pamięć czy zmienić naszą neurobiologię. I wpłynąć na takie struktury mózgu, jak przednia część kory środkowej zakrętu obręczy, która wpływa chociażby na motywację czy chęć podejmowania wyzwań. A to tylko mała część korzyści, jakie daje nam bieganie. Faktem jest też to, że bieganie mamy we krwi. A jeśli cofnąć się o kilkaset tysięcy lat wstecz, czy nawet kilka milionów lat wstecz, to okaże się, że nasi przodkowie, zanim nauczyli się wytwarzać broń, narzędzia, tworzyć osady, to w momencie, gdy widzieli olbrzymie, dzikie zwierzęta, które chciały ich zaatakować i zjeść, musieli po prostu uciekać. Teraz nie musimy uciekać od dzikich zwierząt, a możemy czerpać po prostu radość z tego, że biegamy, jednak nadal w dużej mierze nie robimy tego, nie czerpiemy radości z tej najbardziej chyba naturalnej, fundamentalnej formy ruchu, jaką jest bieganie. Oczywiście zaznaczę, że bieganie, czy też aktywność fizyczna generalnie coraz bardziej zyskują na popularności, coraz więcej osób rusza się, wychodzi z domu, robi coś dobrego ze swoim wolnym czasem, jednak nadal mamy bardzo dużo do poprawy w tym aspekcie. A dlaczego tak się dzieje? Żyjemy w pędzie i często bywamy mocno przytłoczeni życiem codziennym. To jest niepodważalny fakt. A w środowisku ciągłej presji i pogoni za marchewką bardzo łatwo jest wpaść w dołek, bałagan, gorsze samopoczucie i tak dalej. Dzieje się tak, ponieważ w natłoku spraw, które musimy ogarnąć, gubimy w tym wszystkim siebie, swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Gorzej odżywiamy się, mniej śpimy i co najgorsze, przestajemy się ruszać. Redukujemy aktywność fizyczną do minimum, co niestety nie pomaga nam w tym, aby dobrze się czuć każdego dnia. To wszystko powoduje, że wpadamy w błędne koło gorszego samopoczucia, z którego nie jest łatwo wyjść. A bieganie jest pewnego rodzaju drabiną, która może nam pomóc wyjść z właśnie takich życiowych dołków. Jest to aktywność, która może sprawić, że wejdziemy na wyższy poziom zadowolenia z życia, wyższy poziom zdrowia, czy też generalnie szczęścia, a może też się tak stać, że po jakimś czasie będzie to po prostu nasza życiowa droga. Ale dlaczego właśnie bieganie?
Oczywiście należy to podkreślić, że każda forma aktywności fizycznej jest super, niezależnie co to jest. Kluczowe jest to, aby regularnie się ruszać i pobudzać nasz układ krążenia i układ oddechowy do wytężonej pracy. Niemniej jednak, gdy biegamy na zewnątrz, gdy biegamy w naturze, w lesie, to tworzy się pewna przestrzeń w naszej głowie. Bieganie pomaga w uporządkowaniu swojego życia, podobnie jak medytacja, i można śmiało powiedzieć, że podczas biegania możemy także medytować. Możemy wchodzić w stan flow albo optic flow, czyli stan, w którym angażujemy nasze zmysły przez ruch i e, obraz zmieniającego się wokół nas otoczenia. Jest to bardzo proste. Biegniemy, jesteśmy na przykład w lesie i co chwilę zmienia nam się otoczenie. Musimy być skupieni, aby utrzymać równowagę, kierunek czy tempo biegu. To powoduje, że siłą rzeczy zmuszamy nasze zmysły do odejścia od tego, co siedzi w naszych głowach. Myślę, że coś takiego jak Optic Flow jest bardzo często totalnie bagatelizowane. No, zmienia nam się obraz, który widzimy, no i co z tego? A badania jasno mówią, że bieganie w miejscach, które dostarczają bogatego Optic Flow, jak lasy czy parki, znacząco obniża poziom kortyzolu czy redukuje objawy depresji. I już za sprawą omawianego Optic Flow możemy doświadczyć takiego oddzielenia od codzienności, a każdy, kto kiedykolwiek wyszedł na nawet krótkie bieganie, doskonale wie, o czym mówię. Takie nawet krótkotrwałe oddzielenie od tego, co dzieje się wokół nas każdego dnia, tworzy pewną przestrzeń, którą możemy kreatywnie wykorzystać. Podczas biegania bardzo często wpadamy na jakieś genialne pomysły, doznajemy oświecenia i gdybyśmy siedzieli w czterech ścianach w domu, nigdy tego stanu byśmy nie doświadczyli, nie wpadlibyśmy na jakiś super pomysł, który może rozwiązać jakąś sprawę albo po prostu zmienić nasze życie. I w tak głośnych czasach potrzebujemy ciszy i bieganie tą ciszę zaprasza do naszego życia. W moim przypadku ta cisza najczęściej pojawia się, gdy biegam w lesie czy naturze generalnie i są to miejsca, które są mi niezwykle bliskie, w których czuję się bardzo dobrze i świetnie w nich wypoczywam. E, oczywiście e, bieganie na stadionie czy chociażby w mieście to nadal fantastyczna sprawa, jednak las ma e, w moim odczuciu do zaoferowania troszeczkę więcej, jeśli chodzi o wtłaczanie tej ciszy do naszej głowy. Niemniej jednak, niezależnie od miejsca, bieganie potrafi fantastycznie wyczyścić naszą głowę, ale także zagwarantować emocje. Emocje, które moglibyśmy porównać do przebywania na koncercie, występie naszego ulubionego artysty. Oczywiście nie zawsze dzieje się to aż w takim wymiarze, ale istnieją pewne treningi, starty na zawodach, gdzie poziom naszych emocji, a mówiąc bardziej obrazowo, poziom szczęścia osiąga bardzo wysoki pułap. A jak to się dzieje?
Przede wszystkim bieganie zwiększa poziom dopaminy i serotoniny w naszym mózgu, a te dwa neuroprzekaźniki bardzo mocno wpływają na to, jak się czujemy w danym momencie, albo mówiąc konkretniej, czy albo jaki poziom szczęścia odczuwamy. Niskie poziomy tych neuroprzekaźników są często skorelowane z objawami depresji, a wysokie to dobre samopoczucie czy wyższa motywacja do działania. I tu warto wspomnieć o zjawisku, które opisywane jest jako runner's high. To doświadczenie, które wielu biegaczy opisuje jako uczucie euforii lub spokoju podczas lub po intensywnym wysiłku fizycznym, zwłaszcza podczas biegania. Sugeruje się, że runner's high może być spowodowane zwiększonym wydzielaniem endorfin czy endogennych opioidów mózgowych, które działają na receptory opioidowe w mózgu i mogą powodować uczucie przyjemności. Runner's high może także być spowodowane wydzielaniem endokanabinoidów, substancji chemicznych w mózgu, które są związane z regulacją nastroju, bólu i apetytu. Oczywiście w tym momencie wiele osób może powiedzieć, no ale ja nie lubię biegać. I moją odpowiedzią na to będzie pytanie, jak to się dzieje, że dorastając tracimy radość z ruchu, którą każdy z nas odczuwał będąc dzieckiem. Zobaczcie, że jak stajemy na nogi jako małe dzieci, to bardzo szybko zaczynamy w jakimś sensie biegać. Na początku oczywiście dosyć nieporadnie, zaliczamy gleby, ale generalnie sprawia to nam radość. Następnie, jak już mamy kilka lat, zaczynamy grać w berka, chowanego, biegamy za piłką, cały czas odczuwamy radość. Nikt nas nie uczy biegać, robimy to zupełnie naturalnie i mamy z tego niezły fun. I to jest niesamowite i możemy się tego uczyć od dzieci, że ruch powinien sprawiać nam radość i być po prostu częścią naszego życia, bo radość w życiu jest niesamowicie istotna. Niestety coś się później zacina i gdy jesteśmy już dorośli, to przestajemy się ruszać i bardzo często jakakolwiek myśl o ewentualnej aktywności fizycznej wywołuje jakąś taką niefajną reakcję w naszym organizmie. Oczywiście zaznaczę, że nie u wszystkich i na szczęście duża część naszego społeczeństwa rusza się i dba o zdrowie. Jednak dane mówią jasno, około czterdzieści procent ludzi na świecie jest otyła, a brak ruchu jest jednym z głównych czynników. W Polsce według danych G U S z dwa tysiące dziewiętnastego roku mieliśmy dwadzieścia siedem procent osób otyłych oraz trzydzieści pięć procent osób z nadwagą, co daje łącznie sześćdziesiąt dwa procent osób z wagą powyżej normy. I jeśli zastanowimy się, dlaczego tak się dzieje, dlaczego, e, mamy tak dużo osób otyłych, to oczywiście brak ruchu nie będzie główną przyczyną, ale obok diety będzie jedną z dwóch głównych. I ciekawym faktem jest też to, że w momencie, gdy stajemy się dorośli, to bardzo często Zaczynamy żyć zupełnie inaczej niż wszystko to, co nas otacza. A wszystko to, co nas otacza, nieustannie rusza się. Cały wszechświat to jest nieustanny ruch. A my do pracy jedziemy siedząc, w pracy siedzimy, wracamy siedząc, w domu leżymy i tak ten tryb życia, nasz tryb życia bardzo często wygląda. Ale to nie zmienia faktu, że zawsze, ale to zawsze możemy założyć buty, wyjść nawet na chwilę, poruszać się i poczuć wolność. I właśnie bieg czy bieganie to po prostu synonim słowa wolność. To najlepsza ekspresja wolności, która jest naszą najważniejszą wartością, którą powinniśmy jak najczęściej pielęgnować. A życie w tych czasach na tej planecie wiąże się z przestrzeganiem wielu norm i reguł, które mniej lub bardziej, ale zawsze będą nas w jakimś sensie krępować. A gdy biegniemy, to jesteśmy wolni, po prostu, jak ptaki na niebie. I to jest niesamowicie fajne uczucie. Ale zastanówmy się jeszcze, czym generalnie jest ta wolność. Dla mnie to wyrażanie własnej osoby, działanie zgodnie ze swoją wolą, ale także odkrywanie świata czy też siebie. I czy bieganie nie jest właśnie odkrywaniem? Podczas biegania to my wybieramy ścieżkę, którą pobiegniemy i gdy tylko zechcemy, to zawsze możemy ją zmienić. Nie musimy trzymać się kurczowo tej jednej, którą najczęściej biegamy. Możemy spróbować dać się zaskoczyć, pobiec w inną stronę, tam gdzie jeszcze nas nie było. Odkryć zupełnie nową trasę, która być może w przyszłości będzie naszą ulubioną. Możemy zbiec ze ścieżki i pobiec przez środek lasu. I właśnie odkrywanie tych teoretycznie mało istotnych rzeczy, jak nowa trasa biegowa, w szerszej perspektywie naszego życia, mogą dać nam bardzo, ale to bardzo dużo. Zaskakiwanie się, nowe bodźce, odkrywanie to generalnie bardzo istotne elementy naszej życiowej układanki. Jeśli tego nie ma, to zaczynamy czuć stagnację. A jak czujemy stagnację, to tak naprawdę stoimy w miejscu i nie rozwijamy się. A rozwój to fundamentalna część naszego życia. A w odniesieniu do odkrywania warto zwrócić uwagę na odkrywanie siebie i swoich możliwości. Przez sprawdzanie siebie w różnego rodzaju zawodach biegowych. Pobicie rekordu życiowego, niezależnie na jakim poziomie on by nie był, jest zawsze czymś wyjątkowym. Jest to namacalny dowód, że idziemy do przodu, że poprawiliśmy siebie samego, a poprawianie swoich rezultatów to rzecz najważniejsza w sporcie. Oczywiście fajnie jest wygrać jakiś bieg, wygrać z rywalami, z którymi się przegrywało, ale zawsze najważniejszą rzeczą będzie przełamywanie swoich barier, bo rywal zawsze może mieć gorszy dzień, a pobicie swojego rekordu życiowego zawsze daje nam czarno na białym wynik odnośnie naszego progresu. Piękne jest też to, że bieganie to taki sport, który niesamowicie łączy ludzi. Ludzi różnych narodowości, wyznań, koloru skóry i tak dalej, i tak dalej.
I chyba nie ma drugiego takiego sportu, który generowałby tak pozytywną energię i aż tak bardzo łączył ludzi jak bieganie. Oczywiście mamy imprezy masowe w kolarstwie czy pływaniu, ale to właśnie bieganie skupia najwięcej zawodników i kibiców na trasach biegów. I teraz spójrzmy na te skupiska ludzi, weźmy na przykład jakiś maraton na kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy uczestników, gdzie każdy na starcie staje również ze swoimi problemami i jakimiś trapiącymi daną osobę sprawami, które gdzieś tam siedzą z tyłu głowy, ale mimo wszystko te osoby biegną i po prostu czują się lepiej. I to jest niesamowite, że te wszystkie wydarzenia biegowe generują tak dużo pozytywnej energii, bo nawet jeśli ktoś nie ukończy biegu, nawet jeśli ktoś pobiegnie nie na miarę swoich oczekiwań, to generalnie i tak będzie czuł się lepiej niż przed biegiem, bo spróbował, bo uczestniczył w czymś fajnym, bo dał sobie szansę, aby po prostu coś zmienić w swoim życiu, aby poprawić rekord życiowy, aby doznać czegoś nowego, aby coś odkryć, odkryć swoje możliwości. Także jest to w pewnym sensie niesamowite. Oczywiście fajnie jest brać udział w jakichś dużych imprezach masowych na kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy uczestników, jednak to, o czym mówię, tyczy się także tych mniejszych imprez biegowych, jak chociażby lokalne parkrany, które odbywają się co sobotę o dziewiątej w każdym większym mieście w Polsce. I fajnie jest brać udział właśnie w takich imprezach, gdzie generuje się tak dużo pozytywnej energii, bo po prostu dzięki temu stajemy się lepsi niezależnie od wyniku. A o kwestiach związanych z szeroko pojętą rywalizacją mógłbym jeszcze bardzo dużo opowiadać, jednak najważniejszy jest po prostu ruch i jego świadomość. Świadomość tego, co ten ruch nam daje, i w tym momencie chciałbym zwrócić uwagę na oddech. Biegając czujemy się lepiej, bo oddychamy szybciej, intensywniej i przede wszystkim głębiej. A w ciągu dnia jestem przekonany, że osiemdziesiąt, no może dziewięćdziesiąt procent ludzi nie zwraca uwagi na oddech. Robimy to mimowolnie i traktujemy tak samo jak chociażby to, że jak chcemy gdzieś iść, to po prostu wybieramy kierunek i idziemy. Nie zastanawiamy się nad tym zbytnio. Tak samo jest z oddychaniem i niestety dużo na tym tracimy. Podczas biegania jesteśmy nieco zmuszeni, aby sięgnąć głębiej, aby wziąć ten głębszy oddech, który oprócz diety, medytacji, właśnie ruchu, To tak naprawdę jedna z najważniejszych składowych dobrego samopoczucia i dobrego zdrowia. Prawidłowe oddychanie, a w szczególności różnego rodzaju techniki oddechowe, czy po prostu głębokie i świadome oddychanie pomagają w regulacji autonomicznego układu nerwowego, co może zmniejszyć aktywność układu współczulnego, odpowiedzialnego za reakcję walcz lub uciekaj, i zwiększyć aktywność układu przywspółczulnego, odpowiedzialnego za relaksację i odpoczynek. Regularne i świadome, głębokie oddychanie może wpływać na regulację hormonów stresu, takich jak kortyzol. Jeśli nie pracujemy z oddechem, jeśli nie oddychamy głęboko nawet raz dziennie, to dobrze, aby uruchomić głębszy oddech właśnie podczas biegu lub innej aktywności fizycznej. Tak więc podsumowując, idziemy biegać, pozwalamy na pojawienie się kreatywnej przestrzeni w naszej głowie. Zmienia się otoczenie, wchodzimy w Optic Flow, odrywamy się od codzienności. Wpływamy na nasze hormony, czujemy się po prostu lepiej. Głębiej oddychamy, więc regulujemy pracę układu nerwowego. Bierzemy udział w zawodach i przesiąkamy pozytywną energią takich wydarzeń. Bijemy rekordy życiowe i jesteśmy w siódmym niebie. Właściwości zdrowotnych biegania jest oczywiście znacznie, ale to znacznie więcej. Bieganie to przede wszystkim poprawa naszego układu odpornościowego, to lepszy sen, to ochrona przed chorobami serca, układu krążenia, to zmniejszenie ciśnienia krwi. Jest tego masa i można byłoby naprawdę stworzyć pewnie kilka odcinków i mówić tylko o pozytywnym wpływie biegania na nasze zdrowie. Ale zamiast tego to opowiem Wam szczerze, dlaczego ja biegam. Jest to na pewno kombinacja wszystkich aspektów, o których mówiłem w tym filmie, ale generalnie ja po prostu lubię biegać, lubię wkładać wysiłek w trening, lubię widzieć progres i lubię oczywiście pobijać swoje rekordy życiowe. I my ludzie jesteśmy tak stworzeni, że lubimy widzieć potwierdzenie, że idziemy dobrą drogą. A bieganie, przez to, że jest to sport niesamowicie wymierny, to takie potwierdzenie oczywiście może nam dać. Ale szczerze mówiąc, te końcowe rezultaty, jak chociażby rekordy życiowe, rekordy sezonu, e, które uda nam się pobić w trakcie jakichś kluczowych startów, to tylko wisienka na torcie. A ja generalnie chyba lubię ten proces, po prostu lubię założyć buty, wyjść do lasu, wziąć psy, pobiegać jakąś spokojną godzinkę, czasami pójść na stadion, pobiegać nieco szybciej, a w przygotowaniach do biegów górskich pobiegać jakieś mordercze podbiegi. I niezależnie jaki to jest trening, to podsumowałbym to tak, że ten proces po prostu sprawia mi frajdę. A dodatkowo bardzo cieszy mnie fakt, że pewnie dziewięćdziesiąt procent moich treningów odbywa się w lesie, czyli miejscu dla mnie naturalnym, w którym czuję się fantastycznie, w którym odpoczywam i regeneruję się. Biegając w lesie zawsze mam wrażenie, jakbym był gościem i nie takim nieproszonym, a serdecznie witanym przez drzewa, zwierzęta i całą naturę kryjącą się za słowem las. No i właśnie ten las to niesamowite miejsce. Powtarzam się już po raz kolejny, ale muszę to podkreślać na każdym kroku. U mnie jest też tak, że gdy nazbieram trochę takiej ciężkiej energii, negatywnej, gdy coś mnie przytłacza, trapi, to taka przysłowiowa godzinka luźnego biegania w lesie pozwala na uwolnienie tych emocji, a powiedziałbym nawet na ich transformację, bo jak się okazuje, te właśnie ciężkie myśli, ta ciężka energia ma bardzo krótką drogę chociażby do wzruszenia się. I y, oczywiście gdybym siedział w domu właśnie taki zdołowany, siedziałbym w tej energii, tkwiłbym w tym, no to nie odczułbym właśnie chociażby wzruszenia, które mam bardzo często podczas, podczas biegu i myślę, że nawet dla tego powodu warto, warto wychodzić, biegać, ruszać się gdziekolwiek, ale, ale serdecznie polecam oczywiście las i naturę. Na koniec wspomnę jeszcze o pasji i hobby. Generalnie uważam, że każdy z nas oprócz pracy zawodowej, którą wykonujemy praktycznie przez całe życie, powinien mieć e, jakiś dodatkowy obszar zainteresowań, jakieś dodatkowe hobby, które sprawia, że chce nam się po prostu żyć, że chce nam się wstać z łóżka. I oczywiście są osoby na tym świecie, które powiedzą, że ich praca zawodowa jest ich pasją. Jednak zobaczcie, w momencie, gdy powieje nam się tam noga, gdy coś nam nie pójdzie, to nie mamy czegoś dodatkowego, czegoś ekstra, co wyciągnęłoby nas z tego dołka, do którego wpadliśmy. Dlatego warto jest dywersyfikować swoją energię i warto jest mieć coś dodatkowego, jakieś dodatkowe zainteresowanie. Dla mnie takim hobby, zainteresowaniem jest bieganie i nawet jak gdzieś w jakimś innym obszarze życia mi nie idzie przez jakiś moment, to e, zrobię jakiś świetny trening albo po prostu poczuję się lepiej po jakiejś tam chwili e, truchtania w lesie. I to jest fantastyczne i każdemu polecam, aby mieć jakieś dodatkowe zainteresowanie, a jeśli jest to aktywność fizyczna, to w ogóle super. Dlatego zakładajcie buty, uciekajcie do lasu, uciekajcie biegać, by czuć się wolnym, by odkrywać, by przełamywać swoje ograniczenia i po prostu czuć się lepiej. Ale zanim to zrobicie, to kliknijcie subskrybuj i napiszcie, dlaczego biegacie, co sprawia, że biegacie, albo co sprawia, że nie biegacie, co sprawia, że nie lubicie tej aktywności. Z chęcią poczytam i odpiszę na wszystkie komentarze. Tymczasem dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym filmie.